Siema, dzisiaj jest taki krótszy film. Chciałem wam pokazać tylko młode, jakie mi w 2020 roku weszły. No i teraz pokażę wam dwa młódki. Zaobrączkowałem je obrączkami 2019 rok, bo nie miałem na ten moment 2020. One sobie tutaj tak siedzą, dwa, po siwej samicy i płowym dachowcu. Przyleciał tu, ale ładnie wygląda, ładnie je to. Pomyślałem, że nie będę go zabijał czy gdzieś wywoził, zostawię. No i właśnie to był chyba dobry pomysł, jak widać. Są dwa młode, już rosną. Matka, ojciec karmią. Zobaczymy, co z tego będzie. No i teraz pokażę wam jajka, jakie na ten moment są u mnie w gołębniku. W gołębniku się nic nie zmieniło, wszystko jest jak jest. Tu jest lampka. No i zaczniemy od góry. W poprzednich filmach pokazywałem wam tą młodą krasiaczkę, samiczkę z 2019 roku. No i ona teraz jest z karpiatym. I ona ma tutaj dwa jajeczka. Nie wiem, czy są zalężone, jeszcze będę patrzył. I na dole są też dwa jajka. U ciemnej samicy i ciemnego samca. Samica jest z 2017, czerwoną ma obrączkę, a samiec z 2019. Tutaj włączę tylko flesza. O. No i ona sobie tu siedzi, zaraz pokażę wam jajeczka. Nie wiem, jak tu nagrać, żeby... O. Ona jest agresywna, ale są <clears throat> dwa jajeczka zalężone. <clears throat> Podłożymy jej. O, niech siedzi. Niech grzeje. Zakonników już nie mam. Siostra mi jednego potrąciła, a drugi zdechł i młode też pozdychały. Teraz wam pokażę, jakie na razie mam obrączki tu w skrzynce. O. Trochę brudne, obsrały, że tak brzydko powiem. Są karty własności z 2018. Obrączki z 2018, jest czeszka jedna. O. Musi ostrość złapać. O, jest czeszka z 2008 roku. Dużo obrączek z 2018. Tipesy, jak obce przylatywały, ściągałem.
<sighs> No i nie ma już obrączek z 2019, bo zaobrączkowałem. I dzięki Wam za obejrzenie. Jeżeli podobał Wam się taki filmik krótki, dajcie znać komentarze, lajki, suby. Ja będę... Jeżeli zasubskrybujecie, to będziecie wiedzieć, że są kolejne filmy, kiedy będą. Tu zamknę gołębie. No. Dzięki za oglądanie. Cześć.